Stanisław Kracik, prezes PTG Sokół Niepołomice. Prezes po raz drugi. Pierwszy raz w latach 90-95, a teraz od 2022 roku. Z taką długą przerwą, więc powrót z sentymentem. A myślę, że nasze gniazdo w Sokole pewnie nie porównuje się z innymi większymi, ale ma na pewno pamiątkę jedyną i niepowtarzalną, mianowicie kopiec grunwaldzki. A to było tak, że po założeniu gniazda w 1992 roku w 3 lata przygotowano tą sokolnię, w której się znajdujemy, ale równocześnie powstał pomysł, aby na 500-lecie zwycięstwa pod Grunwaldem usypać w Niepołomicach na Wężowej Górze kopiec. A dlaczego na Wężowej Górze? Bo to było miejsce, z którego w rok po Grunwaldzie Władysław Jagiełło wyruszał do Krakowa, aby odbyć uroczysty wjazd po zwycięstwie. Tak trochę wzorem rzymskich cesarzy. I ta inicjatywa sypania kopca to było 5 lat pracy, w dużej mierze w niedzielę, jako że miejscowy proboszcz udzielił dyspensy, ale nie była to taka inicjatywa lokalna, mimo że pracowało tutaj mnóstwo niepołomiczan, bo to trzeba było przewieźć ogromne ilości ziemi na coraz wyższy poziom. Kopiec ma 14 metrów, jeśli dobrze pamiętam, do szczytu. Natomiast cenne jest to, że znajduje się tutaj w tym kopcu ziemia przywożona z różnych miejsc na świecie, a tak spektakularnie to miejsce, czy górnicy, mieszkańcy i byli powstańcy śląscy przywozili na taczkach tą ziemię aż stamtąd i zachowały się zresztą z tego czasu zdjęcia, jak jadą ulicami z tą ziemią, z tymi taczkami. Więc taki bardzo piękny monument, który właściwie do dzisiaj restaurowany, pilnowany jest no, pewnie takim świadectwem takiej cennej inicjatywy naszych poprzedników, którzy wymyślili ten pomysł. I przypomnijmy, że Kraków wtedy miał odsłonięcie pomnika na placu Matejki, a tutaj było odsłonięcie kopca, więc taka bardzo, myślę, piękna klamra, która jakby pokazuje tą drogę z Wężowej Góry do Krakowa.